Zgromadzą się narody. Nauczanie domowe, dwudziestego drugiego lipca. Księga proroka Jeremiasza, rozdział trzeci, wersety od czternastego do siedemnastego. Pan mówi: Wróćcie, synowie wiarołomni, bo jestem Panem waszym i przyjmę was po jednym z każdego miasta, po dwóch z każdego rodu, by zaprowadzić na Syjon. I dam wam pasterzy według mego serca, by was paśli rozsądnie i roztropnie. A gdy się rozmnożycie i wydacie liczne potomstwo na ziemi w owych dniach, mówi Pan, nikt nie będzie już mówił Arka Przymierza Pańskiego. Nikt już nie będzie o niej myślał, ani jej wspominał, ani odczuwał jej braku, ani też uczyni nowej. W tym to czasie Jerozolima będzie się nazywała tronem Pana. Zgromadzą się w niej wszystkie narody w imię Pana i nie będą już postępowały według zatwardziałości swych przewrotnych serc. Widzimy, jak bardzo przenikliwym jest to proroctwo Jeremiasza. Na początku jest wezwaniem do nawrócenia. Nawrócenia takiego wewnętrznego, które polega na zmianie postępowania, ale też nawrócenia w znaczeniu zewnętrznym, które polega na zbudowaniu jedności. Przedstawiciele poszczególnych miast, przedstawiciele poszczególnych rodów będą razem, wspólnie pielgrzymować do Jerozolimy i razem wspólnie się modlić, razem wspólnie uwielbiać Boga. Ci właśnie, którzy się nawracają, otrzymując błogosławieństwo, coraz bardziej też pomnażają chwałę, ale też sami się rozwijają. Jest ich coraz więcej. Sama Jerozolima w tej wizji prorockiej jest miejscem, do którego przychodzą wszystkie narody. I ciekawe, że prorok mówi o tym, że nie będzie pragnienia uczynienia nowej Arki Przymierza, że ta Arka Przymierza nie będzie potrzebna. Coś niewyobrażalnego dla Żydów, coś niewyobrażalnego dla Izraela, który przecież dla tej skrzyni przymierza prowadzi wojny. Dla tej skrzyni przymierza buduje świątynię. Ta skrzynia przymierza jest znakiem obecności Boga. I tu nagle nie będzie ona potrzebna. Wiemy, że wypełniło się to w Jezusie. To Jezus jest Arką Przymierza. To Jezus jest samym przymierzem. Jezus jest samym Bogiem. Dlatego niepotrzebna jest arka. Dlatego potem też w Apokalipsie mowa jest, że nie ma nawet świątyni, bo jest nią Jezus, jest nią Mesjasz.
Wszystkie narody mają się zgromadzić, wszystkie narody mają się zejść właśnie wokół tej nowej Arki Przymierza, wokół tej nowej świątyni. Zadanie dla ciebie. Pomódl się za naszych sąsiadów, wszystkich, którzy sąsiadują z naszym krajem, aby wszystkie narody mogły naprawdę wrócić do Pana, aby naprawdę uznały w Jezusie Mesjasza i Zbawiciela. Niech w tej modlitwie błogosławi Ci Bóg Wszechmogący, Ojciec, Syn i Duch Święty.